Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja mam na imię Adam, a to moja kotka Lili. Dzisiaj będziemy Wam czytali książeczkę pod tytułem W głębinach mórz.
W głębinach mórz. Delfin. Moja mama w wodzie najlepiej się czuje. Doskonale pływa, wspaniale nurkuje. Razem się bawimy w kolorowej rafie. Fiknęła koziołka. Ja też tak potrafię. Rozgwiazda. Moja mama jest piękna, jak gwiazda filmowa. Każdy chce ją ujrzeć i sfotografować. Błyszczy na dnie morskim, prawie jak na niebie. Mamusiu, czy będę podobna do ciebie? Morski konik. Z morskim prądem na wyścigi. Pośród koralowców gonię. Czy wiesz może, kim ja jestem? Jestem małym morskim koniem. Tato głowę ma i ogon, świetny do wożenia dzieci. To wystarczy tu w głębinach, gdzie najpiękniej jest na świecie. Ośmiornica. 8 ramion mama ma, więc o wszystkie dzieci dba. Tego głaszcze po łysince, temu opatruje sińce, kolejnego z rafy zbiera, tuli czule, nos wyciera. Tej wygody z ramionami zazdroszczą jej inne mamy. Płaszczka. Pod płaszczem mamy można się schować i stamtąd wszystko obserwować. Jej ostry kolec nawet wśród ludzi, co by nie mówić, respekt budzi. Krab. A moja mamusia uwielbia podróże. Nie męczy się zbytnio, bo ma 10 nóżek. Chociaż ze mnie jeszcze całkiem mały szkrab, biegnę za nią dzielnie, jak dorosły krab. Koniec.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!